W 2012 roku poszłam na swoją pierwszą lekcję i wtedy ten pole dance, no, był dużo mniej popularny.
No tak.
To był raczej tak, nie wiem, może nie tyle wstyd, ale człowiek jakby nie bardzo wiedział, czy zastanawiał się, komu można w jaki sposób zaprezentować ten pole dance.
Jak to powiedzieć, że ćwiczy pole dance.
<laughs> Tak, że jednak nie było to tak powszechne jak obecnie, co mnie bardzo, bardzo cieszy, że i lekarzom, i nie wiem, różnym grupom społecznym już nie trzeba tego tłumaczyć i to jest traktowane tak z uznaniem, z entuzjazmem, pozytywnie.
Jako sport.
Jako sport, jako sztuka, jako rodzaj po prostu aktywności, nie? Także na pewno bym się nie spodziewała, że będę, nie wiem, instruktorem nawet, a co dopiero mówić, nie wiem, prowadzić swoją szkołę czy występować na dużej scenie.